Bitte beachten Sie die geltenden Pfandregeln an unseren Imbissständen. Vermeiden Sie Plastikmüll und bringen Sie Becher zurück, die Sie nicht mehr nutzen. Vielen Dank.
Witam serdecznie, z tej strony Patrykosikk i zapraszam na to emocjonujące spotkanie. Na pewno będzie to emocjonujące spotkanie, bo mamy reprezentację Hiszpanii, która jest też w tym turnieju bardzo mocną drużyną, ale ona mierzy się, ta reprezentacja mierzy się dzisiaj z reprezentacją Gruzji, a raczej jutro będzie się mierzyła. Gruzja, która debiutuje na tym turnieju i po prostu rozwaliła system. Pomimo tego, że nie wyszła ani z drugiego, ani z pierwszego miejsca, ale pokonała drużynę z pierwszego miejsca i do tego wyszła z trzeciego miejsca. Trochę w prezencie zrobili im to Turcy, którzy wygrali z Czechami, ale dał im to remis między innymi właśnie z Czechami i przecież wygrana z reprezentacją Portugalii, co dużo zaskoczyli i jeszcze jestem praktycznie w 100% przekonany, że Gruzja będzie walczyć, ale czy to wystarczy? Przekonamy się. Szybko przejdziemy przez hymny, których tutaj nie ma. Ja w zwyczaju nie lubię zagłuszać hymnów, ale tu nawet ich nie ma. Więc nie wiem. Nie wiem, czy mogę mówić, czy nie. Aczkolwiek, no mówię. Składy drużyn oczywiście klasycznie będą przewijane. Mam nadzieję, że te grafiki od UEFA nie spowodują, że mi znowu zbanują film. Skład Hiszpanii w bramce Unai Simon z numerem 23, obrona 24 Cucurella, 14 Laporte, 3 Leromar, 2 Carvajal, pomoc 8 Ruiz, 16 Rodri, 20 Pedri, w ataku 17 Williams, 19 Lamine Yamal i w ataku na szpicy 7 Alvaro Morata. Siódemka to pechowy numer, bo Morata przez wiele lat przed Euro 2021, no nawet na samym Euro 2021 nie był w stanie strzelać. Arkadiusz Milik, on ma ten numer 7 i też nie potrafił strzelać bramek. Chyba Neymar jeszcze siódemkę, jak się nie mylę, ale to tak, nie no, tak śmieszkując, ale gdzieś tam ta siódemka, gdzie przykładem Morata, Milik jest trochę pechowa, oczywiście teraz obecnie Milik i Morata grają lepiej, ale skład Gruzji w bramce Mamardaszwili, w obronie Dwali, Kaszia, Kwerkwelia, w pomocy Ctajszwili, Megwabiszwili, Koczoraszwili oraz Kakabadze, a cały skład zamykają Kwaracchelia, Dawitaiszwili i Mikautadze w ataku. Znaczy Kwaracchelia i Dawitaiszwili w roli bocznych pomocników, a raczej takich skrzydłowych. No i oczywiście Mikautadze chyba w ataku. Bo teraz już bym sobie ręki nie dał uciąć. Tak, chyba tak. Rozpoczynają oczywiście Hiszpanie.
Pedri Gonzalez już zagrywa do Alvaro Moraty. Świetna teraz interwencja obrońcy z gruzińskiego. Teraz Mekwabiszwili. <coughs> Kwaracchelia to jest kluczowy zawodnik, trochę jak dla nas jeszcze do niedawna Robert Lewandowski, Dawitaiszwili. Ależ dobrze, świetna akcja Gruzinów. Naprawdę, i to nie ironicznie, ale oni naprawdę prezentują bardzo dobry futbol. W sensie, nie wiem, czy taki najlepszy, ale widać walkę, widać starania, widać, że oni rozgrywają te swoje akcje. Oni są w stanie zajść bardzo daleko i nie zdziwiłbym się, może nie w symulacji, ale gdyby w rzeczywistości się okazało, że zajdą tak daleko jak Grecja, która też była skazywana na straty od początku. Grecja w 2004 roku. No, mieli trudną grupę, ale zwyciężyli m.in. z Portugalczykami, później w finale z Portugalczykami wygrali. No to jest naprawdę ciekawa sprawa. Grecja, która nie była wskazywana jako jeden z faworytów. Dobre teraz zagranie do Kwaraccheli. Uwaga, Dawitaiszwili, wycofanie do Koczoraszwilego. Szybko znalazł się tam Kakabadze na skrzydle. Dawitaiszwili dobrze wchodzi w pole karne. Dawitaiszwili, okazja Kakabadze i Unai Simon, świetna interwencja. Ciekawie by było, gdyby Gruzja skończyła ten turniej, jak Grecja w 2004 roku. No na pewno Gruzja pokonała Grecję, więc... Dziwny określenie Alvaro Morata! Ależ to zrobił świetnie Saba, przepraszam bardzo, jak on się nazywa. Czy to jest Kwelia? Albo Kasia, albo Dwali. Nie pamiętam, ale to jest obrońca, a mają trzech obrońców. Saba. Nie jestem pewien. Mają rzut rożny Hiszpanie, chociaż dużym zaskoczeniem już było to, że nie byli w stanie strzelić bramki. Neco Williams, świetna interwencja Mamardaszwilego. Jeśli już mówić jeszcze o reprezentacji Gruzji, no to gdyby oczywiście, patrząc na to wszystko, patrząc na tabelę strzelców, no to Mikautadze ma szansę zostać królem strzelców tego turnieju, tylko byleby on strzelał te bramki i byleby Gruzini jeszcze dalej zaszli, byleby do finału, bo wtedy ma gdzieś tam tą pewność, że zostanie królem strzelców. Naprawdę ma potencjał. Chociaż pewnie na trudniejsze drużyny trafią Gruzini. Uwaga, teraz Nico Williams zatrzymany przez obronę Gruzinów. Niesamowity widok. Lenormand faulowany, no nie był jednak faulowany. No i Kashia przejmuje zagranie do Mamardaszwilego. A o Mamardaszwili co mógłbym powiedzieć? No jest świetnym bramkarzem, chociaż każdy zna, każdy widział ten błąd w meczu z Turcją, gdzie Mamardaszwili, ale to już była 90. minuta chyba, ostatnie minuty, wyszedł z bramki do pola karnego, żeby tam wspomóc drużynę w rzucie rożnym. No i bramka była pusta i na 3-1 strzelili Turcy, ale Tak się robi. Próbuje się wszystkiego, żeby gdzieś tam ten mecz wyrównać. Zaryzykował, no nie wyszło, ale cały turniej gdzieś tam prezentuje dobrze. Pedri Gonzalez zagrywa do Fabiana Ruiza, ma tam troszeczkę miejsca. Fabian Ruiz, Mamardaszwili, on jest niesamowity. On jest niesamowity. Kolejna interwencja na koncie w tym spotkaniu, ale świetnie, dużo też interwencji w meczu z Turcją, Czechami. Czechami doprowadzi do remisu. Gdzieś tam z Portugalią pozwolił Gruzji utrzymać to zwycięstwo 2-0. Niesamowite. Tam nie wiem, czy nie było jeszcze karnego, gdzie Ronaldo się przewrócił, ale nawet gdyby był karny, to mógł mieć potencjał Mamardaszwili, żeby ten karny obronić. Szkoda meczu z Turcją, ale tak się niefortunnie dla Gruzinów potoczył. Dwali tę piłkę wybija na rzut rożny. Mamardaszwili, no on też świetnie gra, ale tak, właśnie to jest ten bramkarz. Rozkojarzony przez momencik byłem, ale on jest niesamowity. I naprawdę jakby zaszli Gruzini daleko, to nie zawahałbym się powiedzieć, że mógłby zostać bramkarzem turnieju, ale jeszcze się z tym wstrzymam, bo gdzieś tam Gruzini jeszcze tak daleko nie zaszli. A pokonali co prawda słabą dość Portugalię, no bo Portugalia wyszła słabo w spotkaniu z Gruzinami w trzeciej kolejce fazy grupowej Euro 2024 w grupie F, no to wyszli tutaj Portugalczycy bardzo słabo. Akurat ten mecz oglądałem. Kwaracchelia. Koczoraszwili. Koczoraszwili zagrywa do Kwaraccheli, teraz wycofanie do Koraszwilego i Koczoraszwili, Unai Simon. To dopiero 37 minuta, to jest dopiero 37 minuta spotkania, a kolejną akcję mają Gruzini. Wiedzieli, że nie mogą przejść przez obronę, więc stwierdzili, że będą strzelać z dystansu. Koczoraszwili świetny strzał, nieudany niestety, ale będzie rzut rożny dla Gruzinów, który będzie wykonywał kluczowy zawodnik tej drużyny, Kwaracchelia. No, Kwaracchelia i Mikał to są jedyne nazwiska jakieś mocne w tej drużynie, a jednak... Ale spójrz sobie na taką Polskę. Reprezentacja Polski, gdzie większość zawodników gra w mocnych europejskich klubach, a Polska gra słabo. Więc jakby to, czy zawodnicy grają w europejskich klubach, jednak nie gra takiej roli. Gruzini grają w swoich klubach, Gruzini grają w Ekstraklasie niektórzy. No, nie grają w jakichś mocnych klubach, a naprawdę mają spoko drużynę. Uwaga, okazja Lamine Yamal! No jest jeszcze młody, 16 lat już ukończone, prawie 17. Ale niedoświadczony, ale piękne nożyce. Świetnie to zrobił teraz Lamine Yamal, ale Gruzini się bronią. I to jest niesamowite, to jest magia tego futbolu, że wydawało się, że Gruzja jeszcze ma grupę śmierci, że nie wyjdzie i tak dalej, że nie zajdą daleko, a może pokuszę się o stwierdzenie, że mogą jeszcze zajść tak daleko jak Grecja w 2004 roku, ale nie wiem jak wyjdzie Hiszpania, która też jest obecnie mocnym zespołem, dobrze się pokazuje w fazie grupowej, pokazywała. Bo teraz Lamine Yamal.
Williams, Mamardaszwili. Hiszpania przecież jako jedyna drużyna rozwaliła grupę, wygrywając wszystkie trzy mecze. 9 punktów dało im pierwsze miejsce i pewny awans do fazy pucharowej. Także jeszcze bym się wstrzymał z takim mówieniem, ale naprawdę Gruzja ma potencjał. I Gruzja może nas zaskoczyć, chociaż wychodzi jako słaba drużyna w meczu z Hiszpanią. A Hiszpania jako ta lepsza, bardziej bym się skłonił ku powiedzeniu tego, że Hiszpania wychodzi jako lepsza drużyna, że Gruzja nie jest słaba. Że po prostu mogą nas jeszcze zaskoczyć i wygrać to spotkanie. Na razie wynik remisowy w tej pierwszej połowie spotkania i na pewno zapewnili nam i obie drużyny wiele emocji. Gruzini, że atakują, Hiszpanie też atakują, ale świetny mecz i tak to będzie Mamardaszwilego. Chyba że odwali coś tak głupiego, że nie wiem, że naprawdę te nastroje wobec niego się zmienią, ale wątpię, że to się wydarzy, bo jest on dobrym bramkarzem w tym turnieju. Pierwsza połowa dobiega końca, przechodzimy do następnej. Witamy serdecznie w drugiej połowie spotkania. Witam ponownie tak naprawdę. Świetny mecz zaliczają Gruzini. 0-0 utrzymują bardzo sumiennie ten wynik z dość mocną Hiszpanią, która przecież rozwaliła swoją grupę z 9 punktami. Wszystkimi drużynami tam wygrała, nawet z reprezentacją Włoch. Czy to jest zaskoczeniem? Nie. Hiszpania obecnie jest mocną drużyną. Poprzednie Euro tego nie pokazywało, bo między innymi remis z Polską, no to był troszeczkę słaby wynik, jakby nie patrzeć. Uwaga, teraz Mekwabiszwili, Koczoraszwili, zagranie do Kakabadze. Kakabadze szukał tam miejsca, żeby zagrać, ale oczywiście wyszedł za daleko w momencie, kiedy podanie było, ale chwila. Nie jest to taki mocny spalony przecież. Jakby ta noga... O czubek stopy będziemy się kłócili, no przepraszam, o ten duży palec. Niemożliwe, nie. O czubek buta tak naprawdę. To nie był spalony moim zdaniem, ale co ja tam się znam. Aymeric Laporte gra teraz z Cucurellą. Z Cucurellą, a on się nie odmienia. Jak to się odmienia wtedy? Z Cucurella? No, totalnie nie wiem, czy to się odmienia. Pedri Gonzalez, Alvaro Morata, Fabian Ruiz, Pedri Gonzalez, Lamine Yamal tam był, ale nie zagrał do niego Pedri. Teraz Lamine Yamal, szybka strata i Koczoraszwili. Nie tracą tej piłki Gruzini, co można potraktować jako naprawdę to można na plus zaliczyć w grze Gruzinów. Teraz Kwaracchelia! Kwaracchelia przy okazji teraz odebrał piłkę z pressingu. Za to można Gruzinów pochwalić, że oni się bardzo starają, ale nie są słabą drużyną. Tak jakby sobie analizować ich grę, to nie wydaje mi się, żeby oni byli słabą drużyną. O słabej drużynie można powiedzieć jako o Anglii. Z taką Anglią Gruzja mogłaby sobie poradzić, bo Anglia gra słabo, Dania gra słabo. Kto tam jeszcze gra słabo?
Czesi też grali chyba słabo. Też remis był zasłużony. Holandia też, ale Holandia i tak nie gra tak słabo, jak w tym znaczeniu, jakim to miałem zamiar przekazać. Ale gdzieś tam da się wymienić tę drużynę. Ale nie wiem, czy jest Gruzja. No gorszy futbol zagrała Szkocja. Williams, Alvaro Morata, dobrze tam drybluje. Alvaro Morata i zatrzymany przez Casillę. Jeszcze Pedri, jeszcze Lamine Yamal, Saba i co robi teraz Casilla? Oni to przejmują, Gruzini, no nie ma bramki. Niesamowite, Lamine Yamal nie był w stanie nic tutaj zrobić. Ruiz. Jeszcze Hiszpania przy piłce, ale blisko, coraz bliżej jesteśmy do grywki. Nico Williams, Lamine Yamal, no i szybko Kwerkwelia przejmuje tę piłkę, Mikautadze i sobie spokojnie grają, chociaż jeszcze stracili. Aymeric Laporte świetny pressing. Alvaro Morata, Pedri Gonzalez, Lamine Yamal, Fabian Ruiz, pusta bramka i co? I Mamardaszwili. Żadna symulacja nie dała mi tyle emocji. Wiesz, to jest tylko gra, ale chcę się wczuć. Chcę się wczuć, żeby fajnie wam symulację komentować. Pedri. Morata. Cały czas atakują Hiszpanię i znowu Kelly, Mikautadze, Citaiszwili, teraz Citaiszwili to jest zawodnik Lecha Poznań i zobaczymy. Citaiszwili, aj, próbował teraz do Kvaratskhelii, nie, do Mikautadze, tak naprawdę, przepraszam za pomyłkę, Lamine Yamal, Alvaro Morata, kolejna akcja Hiszpanów, ale naprawdę niesamowicie bronią się teraz Gruzini, to w symulacji. A w symulacji nie prezentują się overallowo zbyt dobrze, więc jest to już niesamowite. Aj, próbował teraz Dwali, nie udało się. Lamine Yamal. Lamine Yamal, Dwali, Casilla. Casilla naciskany przez Alvaro Morata, ale Alvaro Morata, ta piłka gdzieś tam mu ucieka i będzie aut bramkowy dla Gruzinów. Lamine Yamal schodzi, w jego miejsce Dani Olmo. Mekwabiszwili schodzi, a w jego miejsce, no nie wiem kto, no bo ja nie znam aż tak składu Gruzji, nawet po numerku bym sobie tego nie skojarzył. Ale zaraz się, no Mekwabiszwili schodzi i w jego miejsce Czakvetadze. Ciekawe, jak to wpłynie na grę Gruzinów. Nieznane mi nazwisko, ale zresztą nikogo praktycznie z Gruzji nie kojarzę. No tylko tych, którzy są w pierwszym składzie mniej więcej gdzieś tam kojarzę, ale no jednak nazwiska nie grają roli, to co powiedziałem na początku. Mogą grać zawodnicy w klubach światowych, klubach europejskich, ale grać jak Polska. I teraz Alvaro Morata! Niestety <laughs> dla Gruzinów odebrał im tę szansę, ale kurcze pieczone, kurcze. Gruzja broniła się do ostatniej minuty. Niestety wyrwali im teraz ten remis Hiszpanii i Alvaro Morata strzela bramkę na prowadzenie. Szkoda teraz, ale gratulujemy teraz Hiszpanom, bo oni przechodzą dalej i poznaliśmy kolejnego ćwierćfinalistę.
Znowu jeszcze Gruzini, co prawda, i powiedzmy sobie szczerze, no nie mogą się poddać. To by była wielka sensacja w Kolonii tak naprawdę, ale to nic chyba raczej nie wyjdzie. Tak naprawdę już koniec pierwszej połowy, to trzeba byłoby lagę, ale nie, jeszcze Pedri, czy dołożą do siebie coś w Hiszpanii? No już się pogubili Gruzini, oni walczą, troszkę stresu, koniec pierwszej połowy. Koniec pierwszej połowy. Szkoda! Szkoda naprawdę, bo Gruzja walczyła do 88 minuty. Bronili się dzielnie, ale wyszedł w tej 88, 89 minucie Alvaro Morata i te szanse Gruzinom pogrzebał. Szkoda, szkoda, miejmy nadzieję, że jutro będzie inaczej, bo tak by byłoby ciekawie. Chociaż Hiszpania też zasługuje na awans, ale gdzieś tam Gruzini też, bo walczą. To by było na tyle i bez żadnego większego podsumowania. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.